Holy shit.
Dobra. Siemandero. Siemandero ludziska. Witam was bardzo serdecznie na kolejnym materiale na moim kanale. TakSobieGadam. Dzisiaj oto chyba, mam nadzieję, widać ta paczuszka. Unboxing. Unboxing, moi drodzy, paczuszki. Ja tylko na wstępie szybciutko powiem, co i jak, czemu, dlaczego. Robiłem live'a z Wiedźmina dwójki. Odezwał się gościu, który zaproponował mi, raczej spytał się, czy nie chciałbym dostać kilku sztuk gier na konsolę PlayStation 3, ponieważ ma duble w kolekcji, pozbyłby się tych dubli, nie chce mu się tego wystawiać na OLX-ie, a ogląda kanał, TakSobieGadam. Podobają mu się materiały, za co dziękuję. No ja tylko tworzę te materiały, a nie mi jest oceniać moją twórczość. Wiadomo, że ilu osobom się te materiały podobają, tylu osobom się też nie podobają. Natomiast no, zgodziłem się, aczkolwiek no, nie jestem przyzwyczajony, żeby dostawać gry czy cokolwiek, wiecie, tak po prostu. Nie byłby sobą, więc zaproponowałem, że zwrócę za wysyłkę, więc 20 zł za wysyłkę zwróciłem. Paczuszka przyjechała. Nie mam kompletnie pojęcia, co w tej paczce jest, w sensie nie wiem, jakie to są tytuły, jakie tu są w ogóle gry. Tego to ja nie wiem, tego to się za momencik dowiemy. Spróbuję tylko jakoś to tutaj, wiecie, w miarę sensownie otworzyć, ogarnąć, tak żebym aż tak mocno nie widział, co tam jest, a żebym mógł wam tu pokazywać. Ściągamy folię i z samej góry widzę, w sumie to tak widzę, jakie to są gry, to może zakryję sobie nawet. Dobra. Już widziałem u góry, co tutaj jest. Nie wiem, ile tych tytułów jest, także okej. Słuchajcie, moi drodzy, pierwszy z góry tytuł, który tutaj wyciągam. Deus Ex Human Revolution, Bunt Ludzkości na PlayStation 3. Square Enix Eidos. Słuchajcie, miałem styczność z Deus Exem. Jak najbardziej. O, jest gra z Games for You. Naklejka Games for You. Oni zawsze te naklejki Games for You naklejali. Stan płyty. Oczywiście jest to ideał. Może tam do lekkiego przetarcia. Co do samego tytułu Deus Ex, książeczki, nie książeczki.
Powiem wam szczerze, miałem styczność z tym tytułem na PS4, zrobiłem dosłownie 3 albo 4 live'y i się poddałem, nie moje klimaty, ale gry retro w chwili obecnej są w cenie, a takie uzupełnienie mojej kolekcji PS3 jest bardzo dobre, jest to duży, świetny zastrzyk, także jeszcze raz kolego dziękuję. Więc mamy Deus Exa, mam też gdzieś steelbooka do Deus Exa, także jest Deus Ex. Wielki propsik. Lecimy dalej z tytułami magicznego pudła. Moi drodzy, Fallout czy Fallout. Folia bąbelkowa spadła. Fallout trójka Bethesda. Powiem wam szczerze, no nigdy nie miałem styczności z tą gierką. Nigdy w tą grę nie grałem. Jakoś te Fallouty, no nie moje klimaty. Jeszcze gra z tym logo, jakby tym pierwszym logo, no stan płyt ideał, także tutaj nie ma zastrzeżeń. Jeszcze z tym pierwszym logo PlayStation, nie wiem, czy to nie będzie to chyba dobrze widać, tu będzie widać. Logo PlayStation tą czcionką Spidermana, no na takie było. Fallout 3, no ja tu się za wiele nie mogę wypowiedzieć na ten temat, na temat tego tytułu. Musiałbym po prostu w niego <laughs> zagrać, no RPG. RPG nie moje klimaty. Powiem wam, bardzo dobry stan. I normalny, ludzki. Także spoko. Także spoko. Dwa tytuły za nami. I kurwa, jestem szczerze powiedziawszy mocno, mocno, mocno podjarany. Mam mocną podjarkę. No nietypowo. No nie codziennie się dostaje paczkę gier za friko. Znaczy no w cenie 20 zł, tak? Dobra, wyciągamy kolejny tytuł. Teraz już nie wiem kompletnie, co tu będzie. FIFA Street! Proszę bardzo, FIFA Street. A generalnie nawet o tej FIFA Street jakiś czas temu myślałem, zastanawiałem się o FIFA Street. Mówię, kurczę, nawet bym pograł w tą FIFA Street. I chyba to jest też pierwsza gra w kolekcji Essentials, którą będę miał. Best of PlayStation 3. No ciekawe, zawsze mnie zastanawiała ta FIFA Street, czy jest fajna. Będzie okazja, będzie szansa sprawdzić. Z miłą chęcią wypróbujemy na jakimś live'ie. Bo myślę, że można by coś takiego zrobić. Ewentualnie jakiś materiał pogadankowy, ale jest FIFA Street.
Także no tutaj jestem zaskoczony, bo te dwie z góry nie będę, teraz was już nie będę oszukiwał, te dwie z góry widziałem. Fallouta i Deus Exa, natomiast już teraz nie widzę, co tam dalej jest. No ale spoko. Spoko. Polski widzę, tak mi się wydaje, bo tu są napisy polskie. FIFA Street to jest taka piłka bardziej uliczna, z tego co kojarzę. Lionel Messi. No i Essential. No nie za ładne te Essentiale, chociaż na upartego da się przeżyć. No ale okej, no mamy. Kurczę, powiem wam, super, super sprawa. Odłożę sobie tam dalej. Trzy tytuły. Lecimy dalej. Co tu mamy kolejnego? O kurwa. Crysis 2. Crysis 2. I akurat jeżeli chodzi o Crysis 2, tutaj tą grę będę traktował troszeczkę z takim lekkim sentymentem, z tego względu, że Crysis 2, ja Crysis 2, tam chyba płyty, nie, oglądałem płytę. Crysis 2 przechodziłem. Przechodziłem i to przechodziłem ją na PlayStation 3. I bawiłem się całkiem, całkiem przyzwoicie na Crysisie. Też kiedyś myślałem o tym Crysisie, żeby go po prostu kupić do kolekcji. Mówię, kurczę, przydałoby się mieć w kolekcji tego Crysisa. Dobrze by było go mieć w kolekcji. I proszę bardzo, kolega tutaj <laughs> trafił w Megusta właściwie z dwoma tytułami, bo zarówno FIFA Street, jak i Crysis 2, ja o tych tytułach kiedyś myślałem. Strzelanka FPS, dosyć trudny tytuł na mitycznym Cryteku, który niszczy i pali komputery. No ale spoko. No, zajebiście. Także Crysis 2 jak najbardziej. Myślałem o tym tytule, serio o tym tytule myślałem. Chciałem go kiedyś kupić. Spoko Maroko. Dobra, lecimy dalej. Nie wiem, co jaka kolejna jest. Enemy Front. Moi drodzy, Enemy Front. Akurat powiem wam, tej gry nie znam. To znaczy, gdzieś mi się ta gra przewijała. Gdzieś mi się ten tytuł przewijał. Na jakichś tam aukcjach kiedyś. Natomiast jakby nigdy nie doszło do kupna tej gry. Enemy Front. Nie, no jest to jakaś gra wojenna. No też, słuchajcie, jak to się mówi, za friko, to trzeba, no to są nówki. One są po prostu czyste. Jak za friko, to trzeba wypróbować któregoś pewnego pięknego dnia Enemy Fronta dygnąć sobie.
Nie wiem, w jakim to języku jest. Na pewno to nie jest angielski. Niemiecki? I don't fucking idea. Ciekawy grzbiet. No ale spoko. Powiem wam, spoko. Fajnie, fajna niespodzianka. Takie coś, chyba pierwszy raz taką niespodziankę sobie otwieram, nie wiedząc za bardzo zawartości. Nie przypominam sobie, żeby taka była. O kurde. Max Payne trójka. No i mam komplecik. W sensie mam Max Payne'a 3 na Xboxa 360, którego chcę ogrywać we wstecznej kompatybilności na Series X. I teraz Max Payne trójka na PS3. Powiem wam, tego mojego uśmiechu, czy też tych moich emocji, radości, tego tak nie odzwierciedlę na nagraniu. Też Games for Us naklejka. Natomiast powiem wam, no superancko. Płyteczki jakieś mikroskopijne, gdzieniegdzie ryski, ale Blu-raye są bardzo, bardzo wytrzymałymi nośnikami. No powiem wam, kurde, spoko, nie? Max Payne 3. No już też wstyd się przyznawać, ale niestety nigdy nie grałem w żadnego Max Payne'a. Znaczy grałem za mało lata chyba w jedynkę na PC, ale ja tę grę jakoś nie bardzo rozumiałem i nie byłem zbytnio oczarowany tym tytułem. No ale kurczę, nie no, kolega mi tu zrobił dzień bez kitu. To jest Angol, z tego co widzę. Angielska, no ale mamy kurczę na PS3. Max Payne'a na PS3. Kurwa, zarąbiście, nie? Zarąbiście, ziomuś. <laughs> Okej, dalej, bo ja tutaj nie widzę. Powiem wam, że nie widzę kompletnie, co tutaj dalej jest. Uwaga. O, proszę bardzo. Dragon Age początek. Z tego co mi wiadomo, Dragon Age to jest RPG. To jest RPG. To jest po polsku, rozumiem? Polska wersja. Natomiast, no, Dragon Age to też, no jakby, no RPG nie dla mnie, ale gry w cenie. Gry warto na pewno zbierać różne. Płytka standardowo. Tu jest jakiś syf, trzeba by przetrzeć delikatnie. No już jest lepiej. Nie grałem. Nie grałem, nie mam pojęcia, z czym to się je w ogóle tą grę, nie wiem.
RPG. RPG popularne były, są, będą, bardziej popularne, mniej popularne. No nic się nie wypowiem na temat tej gry. Bo po prostu jakby nie znam tego tytułu. Troszkę opakowanie do wyczyszczenia z jakichś tam klejów, ale powiem wam generalnie spoko. Dobry stan. Dobry stan tych pudełek w ogóle, tych gier. No Dragon Age, mówię, nic tu nie wypowiem się na temat tej gry, nie? Ale no spoko, nie? Kurczę, super, super sprawa. Lecimy dalej. Co tu mamy dalej? Uwaga. O, tak. Crysis 3. I super sprawa. Z tego względu, że nie przechodziłem ani jedynki, ani trójki, przechodziłem tylko dwójkę. Także Crysis trójeczka, proszę Państwa, jak najbardziej superancko, wersja polska. Oczywiście można kupić Crysisy remastery, jak najbardziej, więc tutaj do wyboru będę miał przechodzenie gry, wiecie, na PlayStation 3 albo na remasterze, ale kurczę, jest Crysis trójeczka. Też byłem bardzo ciekawy tego tytułu. Zabierałem się do ogrywania go no, wiele lat już. A powiedzmy, dwójka może nie była jakaś taka ekstra, hiper duper, ale bawiłem się wyśmienicie. Był to mój jedyny Crysis, którego kończyłem. Ale z miłą chęcią ogarnąłbym Crysisa 3, także kurczę, super sprawa, już kilkanaście perełek, aczkolwiek wszystkie te gry są w jakimś stopniu ciekawymi grami. Tu nie ma żadnego krapa takiego typowego. Zresztą obojętnie co bym nie dostał z tych gier, jaki tytuł, to i tak będę zadowolony. Posłuchajcie, moi drodzy, ta paczka sama w sobie, zawartość tych gier przewyższa to, co za nią zapłaciłem tej osobie, którą ją wysłała. Ja za tą paczkę dałem 20 zł, a zawartość tej paczki to jest co najmniej, nie wiem, 200 zł. Ja bym po 20 miał to sprzedawać. Oczywiście nie będę tego sprzedawał. Trafia do kolekcji, ale tak tylko mówię. Okej. Call of Duty Ghost. Call of Duty Ghost. Wydaje mi się, że Ghosta mam. Mam Ghosta. Akurat Ghosta, słuchajcie, moi drodzy, posiadam. Więc to może być jedyny tytuł, który bym ewentualnie, jeżeli kolega się nie obrazi, którego bym wymienił, bądź wymienił albo dał na jakieś rozliczenie przy zakupie innej gry.
Jest to wersja angielska. No ja posiadam wersję polską, jak dobrze pamiętam. Ghosta chyba mam. Tak. Tak sobie, moi drodzy, lukłem teraz na swoją półeczkę z grami i akurat jeżeli chodzi o półeczkę z grami, Ghosta posiadam, więc to byłby tytuł, który na pewno by poszedł na jakieś rozliczenie. Zawsze tam jakieś 20 zł przy wymiance szłoby stargować, tak? Zbić sobie cenę, więc Ghosta myślę, że bym pogonił jako jedyną grę. Resztę oczywiście tytułów nie posiadam, nie mam. Grałem w ten tytuł, miałem kiedyś całe gameplaye na kanale z Ghosta, ale te gameplaye zostały usunięte, bo one były słabej jakości, bardzo słaby był mikrofon. Sama gra no jak Call of Duty. Szybko, intensywnie i do przodu. Także takie te serie są. I tutaj był tryb zombie, ale to nie były zombie, tylko tutaj się walczyło z kosmitami. No, trochę się w to pograło, nie powiem. To nawet było ok. Także dzięki, ziomuś. <laughs> Okej, grzebiemy dalej, grzebiemy dalej, nie ma czasu, wyciągamy coś tam kolejnego. O kurwa, folii? Tak, ty, folii, tylko że niestety folia troszeczkę się... Folia się zesrała, bym powiedział. Niestety. Folia się trochę zesrała na dole. Kurczę. Uda. Szczerze, nie znam. Szpilendos. Murdered Solo Suspect. Śledztwo z zagrobu. Też mi coś mówi ta gra. Też kiedyś widziałem ten tytuł. Polski, angielski. No niestety, no jest folii generalnie, ale troszeczkę na dole ta folia się tutaj zesrała, nie? Ale jakby prawie całej folii, no. Może nie będę odpakowywał. Murder. Nie wiem, co to jest. Square Enix. O kurde, Square Enix. To jest jakaś... To nie będzie skradanka, tylko taki science fiction, horror. Ciężko powiedzieć. Też jest troszeczkę uszczerbiona. No ta folia trochę nie przeżyła czasu. No ale spoko.
Uwięziony w przypominającym czyściec wymiarze musi połączyć swoje zdolności detektywistyczne z potężnymi nadprzyrodzonymi mocami. Tylko tak będzie mógł odkryć szokujący związek pomiędzy własną śmiercią a serią rytualnych zabójstw, które wstrząsnęły Salem. Opis powalający. Kurde, ale tych gier. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Już jest 10 gier, a tu jeszcze, moi drodzy, tu jeszcze wsadzam łapę i tu jeszcze szpilę do są. Także uważajcie na to. Kurde, znowu kolejna w folii. Stary. Wysyłasz gry w folii? Serio? No to nie jest chyba oryginalna folia. To jest jakaś folia taka, jakby to było zapakowane drugi raz. Wiecie, o co chodzi? Splinter Cell Blacklist. Edycja wyższy echelon. What the fuck? Moi drodzy, kurde. Tylko że ta folia jest taka, mówię, ona jest tutaj... Ta folia tu jest lekko, bym powiedział, zesrana. Trochę ta folia odchodzi. Nie patrzyłem do kartonu jakby co. Że nie wiem, co tam jest dalej. Splinter Cell, no to jest też legendarna seria gier. Jakby to jest, nie wiem, czy to jest FPS? Tryb sieciowy. Legendarny tytuł już. Wyszło tego w cholerę. Możecie napisać, czy ten Splinter Cell Blacklist to dobra odsłona tego tytułu, czy kiepskawa? Nie wiem, czy warto tutaj. Co ja może odpakujemy to. No ta folia jest taka, wam powiem. I tak ta folia nie jest w całości, nie jest cała, więc jakby wartość tej folii średniawo. A to jest używka, która została po prostu jakby kolejny raz zapakowana. Spotkałem się z takimi praktykami, bo pudełko nie jest jakby nowe. Zajrzyjmy sobie do środka, jak to się prezentuje w ten sposób. W środeczku. Płytka. Blacklist. Płyta oczywiście w zajebistym stanie. Ja nigdy nie miałem styczności z tym całym Splinter Cellem. Wielokrotnie ktoś mi tam mówił, żebym sobie zajrzał do tej gry, czaił ją, zagrał sobie, ale ja nigdy jakby jakoś nie bardzo chciałem tę grę zagrać, ale będzie szansa, żeby wypróbować i sprawdzić. Lecimy dalej, bo czas goni, ten materiał za niedługo znowu w folii. I ty, z tym razem ja pitole, ty, gry w foliach, bez kitu. No tej folii nie będę ściągał.
Słuchajcie, Assassin's Creed 1. Assassin's Creed 1. Ezio Auditore PL. Wersja Platinum. No wersje Platinum są brzydkie. Folia... No są tak dziwnie foliowane, jakby były zgrzewane, bo te oryginalne są, wiecie, oryginalne są z tą taką tutaj, no plombą taką, nie? PlayStation. To jest zgrzewana. I teraz ciężko mi powiedzieć, czy to jest tytuł, który był używany i tylko zgrzany taką folią, nie wiem. W każdym razie nie będę ściągał, akurat z tej gry nie będę folii ściągał, może niech będzie w tej folii. No znamy Assassin's Creed'a. Prekursor, pierwsza część, może nie była ona rewelacyjna, to znaczy wtedy, jak wychodziła w 2000 chyba siódmym roku, no to wtedy była spoko. No ale na przestrzeni lat, słuchajcie, moi drodzy, ten Assassin's Creed taki był nudny, monotonny, w kółko to samo. Natomiast teraz będzie wychodził reboot tego tytułu. Zobaczymy, jak Mirage się sprawdzi. W każdym bądź razie ja jedynkę ukończyłem całą. W połowie, prawdopodobnie w połowie ukończyłem dwójkę i potem, że tak powiem, moja przygoda z Assassinami się skończyła. <laughs> Okej. Okej. Kurczę, ostatnie chyba. Ostatnie dwa. Ostatnie dwa tytuły, moi drodzy. I koniec. Oli! Proszę bardzo. Dragon Age 2. Czyli tam była, tutaj był Dragon Age początek, tu jest Dragon Age 2. Również w folii. BioWare EA. Również w folii. <clears throat> Tylko że tak jak mówię, to są faktycznie tytuły, ja to widzę. Sklepy tak właśnie robią. To jest tytuł używany, bo widać to po pudełku pod światłem. Natomiast jest jakby ponownie zapakowany w folię, ale spoko. Ja sobie w tej folii to zostawię. RPG. Kto znał, znaczy kto znał, kto grał, to zna tytuł, może napisać, czy ten Dragon Age jest warty zagrania, czy nie. I słuchajcie, ostatni tytuł, uwaga. O kurde. Hitman. Moi drodzy, Hitman. Hitman w takiej folice. Można by ją odkleić. Widać, że dawno nie była odklejana ta folika. Hitman, nie, nawet nie wiedziałem, że Hitman Square Enix zrobiło. Bez kitu.
<clears throat> Hitman Rozgrzeszenie. Kiedyś słyszałem coś na temat tej gry, to znaczy gdzieś kurczę mi się ta gra obiła o uszy. Po polsku. W środku nie ma książeczki. Albo książeczki faktycznie w tej grze nie było, albo książeczka się gdzieś po prostu, wiecie, zawieruszyła. Także tak to wygląda. Miałem się zabierać też za Hitmana kilkukrotnie. Też dużo, dużo słyszałem na temat tej gry. Jakoś nigdy za bardzo się nie skusiłem. Skradankowa, zabijanie. Można by kiedyś to tutaj obczaić. Kurczę. Powiem wam, spoko, spoko akcja. Bez kitu. Zabieram ten karton. Tego, co tu naliczyłem, około 12 gier będzie. Mi się wydaje. Ja pitole. No jest tego troszeczkę. Słuchajcie, kolega tutaj wysłał te duble, które rzekomo w kolekcji miał. Zaraz szybko przeliczymy, ile tego faktycznie jest. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 14 tytułów. Jednak się pomyliłem o 2. 14 tytułów, moi drodzy, i faktycznie no jest kilkanaście gier, które tutaj mnie zaciekawiły. Między innymi na pewno FIFA Street, Crysis 2, którą skończyłem, Max Payne 3, Crysis 3. Resztę tytułów za bardzo nie znam, bo Dragon Age nie grałem, Enemy Fronta nie znam, Tom Clancy nie znam, Murdered nie znam, Dragon Age nie znam, Hitmany nie grałem, Fallout. Ale słuchajcie, jest to sporych rozmiarów paczka z uzupełnieniem mojej kolekcji tytułów na PlayStation 3 i powiem to po raz kolejny. Bardzo dziękuję osobie, która zechciała mi wysłać tą paczkę, która zechciała no, wzbogacić moją kolekcję gier na PlayStation 3, gdyż w chwili obecnej gry retro na PlayStation 3, bo trzeba już tu powoli o tym mówić, PlayStation 3 robi się konsolą retro, tak jak PlayStation 2. Gry na PlayStation 3 w chwili obecnej jeszcze są w dobrych cenach, jeszcze można je fajnie w miarę tanio kupować, kupić, ale za niedługo te gry będą szły do góry. Więc jest odpowiedni moment, żeby tą konsolę sobie rozbudowywać o różnego rodzaju gry. No ja tutaj dostałem solidny zastrzyk pozycji. Tak jak mówiłem, te Call of Duty Ghost, myślę, że te Call of Duty Ghost pójdzie na jakieś rozliczenia na wymiance, natomiast reszta tutaj ląduje w mojej kolekcji fajowo, świetnie. Jeszcze raz dziękuję za nadesłanie tej paczki. Fajne gierki, fajne tytuły. Na pewno gdy będzie trzeba, to skorzystam z jakiegoś tytułu, czy to do materiału, czy też na live streamy. Tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i co, widzimy się w kolejnych jakichś materiałach, które mi tam przyjdą do głowy, które będę nagrywał. Tymczasem ja standardowo idę szpilać w coś. Przy wolnym czasie, w wolnej chwili, przy takiej beznadziejnej pogodzie czas iść w coś pograć. Wy pewnie też coś pogracie. Słuchajcie, napiszcie mi, czy ten Hitman Rozgrzeszenie, tak? Hitman Rozgrzeszenie, czy Dragon Age, czy Tom Clancy's Splinter Cell Blacklist, Murder, Enemy Front, czy te gry są spoko? Czy te gry są ok, czy da się w to pograć fajnie i tak dalej, bo jestem ciekaw. Tymczasem Borem Lasem, sayonara, adios. Jeszcze raz dziękuję kolego za nadesłanie tej paczki, uzupełnienie mojej kolekcji gier. Do usłyszenia na kolejnych materiałach. Do widzenia. Trzymajcie się, cześć i czołem. Pluski z losołem. Elo.